Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen. Oficjalnie sezon przeziębieniowy przed nami, już w niego zresztą weszliśmy. Da się to odczuć, nie wiem jak u was, ale w Rzeszowie już znacznie chłodniej niż jeszcze na przykład tydzień temu. No i chyba starzeję się, widzowie, bo zawsze jak mi mama powtarzała, żebym założył czapkę, ja nigdy słuchać nie chciałem, a dzisiaj kończy się tak, że siedzę w domu przy zamkniętym oknie, a mi nadal zimno, więc jak najbardziej chyba do takich rzeczy po prostu dorasta się z wiekiem. Kawusia, herbatka, co tam macie w dłoń, cieplutka, ogrzewamy się i delektujemy tym, co się zaraz wydarzy na szachownicy. Skoczek bije D4, E5, gramy z zawodnikiem z Wietnamu. Jak wiemy, Wietnamczycy nam zrobili psikusa na olimpiadzie. Zwyciężyli w meczu z naszą reprezentacją panów, więc musimy wziąć rewanż. Ok, skoczek B5. Skoczek B5, rywal chce wejść na D6, dlatego gramy D5 w tej pozycji. Chcielibyśmy zagrać gońcem na C5, ale nie chcemy dopuszczać skoczka na D6, dlatego najpierw gramy D5, żeby przed tym się wybronić. Ciach i dokładnie teraz goniec C5. Często tutaj oddaje się tego pionka, później się go odbija, ale najpierw chcemy szybko dokończyć rozwój i dopiero później zająć się tym pionkiem, a białe często chcąc go bronić muszą poświęcić na niego sporo, sporo czasu. Także ciekaw jestem, jak rywal będzie kontynuował. Dodam jedynie, że bicia na D5 nie można uskutecznić, ponieważ po biciu hetmanem wchodzi skoczek C7 ze znanym motywem triple muffin, więc oczywiście to by było coś niezbyt przyjemnego. To są dzikie pozycje. Czarne mają przewagę w rozwoju. Ważne jest to, żeby tego pionka finalnie albo odbić, albo coś za niego dostać. E3, dobrze, zróbmy roszadę. Na razie zabezpieczmy króla na skrzydle królewskim, żeby tutaj nam się nie plątał w centrum. Pewnie skoczek C3 jest najlepszym zagraniem i zazwyczaj białe wychodzą skoczkiem z 5 na C3, więc ten skoczek zostaje cały czas na pierwszej linii, co sprawia, że rozwój przeciwnika jest utrudniony. Jeżeli skoczek wyjdzie z jedynki na C3, to można tutaj się ustawiać przez A6 i B5, bo wtedy ten skoczek ma bardzo mało dla siebie miejsca. Okej, ale goniec C4 to mi się średnio podoba, bo po pierwsze jakieś konie B6 z tempem na gońca i z atakiem na pionka, po A6 pewnie koń C3, po B5 goniec B3, to może mieć jeszcze trochę sensu. Ja się zastanawiam, czy goniec F5 bym nie zagrał.
Żeby za moment wprowadzić skoczka na D7 i potem skoczka na B6. Ale żeby ten goniec mi się tutaj nie męczył. A widzimy, że teraz fajnie mamy bardzo aktywną pozycję, tak? Oba gońce fajnie strzelają. Za moment wprowadzimy skoczka na D7, dokładnie. Ciach, zaraz zagramy A6 z planem B5. Grozimy już skoczek B6. Już naprawdę taka aura jest, wiecie, mocno, mocno jesienna za oknem. Nagrywam to o 6:50, więc no już jasno jest, ale nieznacznie, nieznacznie. Tak wiecie, już jest taka szarówka. Ja lubię takie szarówki. Takie w okolicach 1 listopada, Wszystkich Świętych, ten vibe cmentarny, zapalone znicze. Gdzieś to też jest wszystko takie, takiej gęsiej skórki dostaję. Za niedługo sezon na morsowanie się rozpocznie, żeby trochę kondycję wzmocnić, bo ostatnio coś ta, może nie kondycja, a odporność, bo ostatnio coś ta odporność u mnie szwankuje. Więc z pewnością może tutaj morsowanie w tym pomoże. Okej, goniec na B3, żeby zejść ze skoczka B6 i nie było tego posunięcia stępem. No ma to trochę sensu, ma to trochę sensu z pewnością. Ja się zastanawiam, co dalej czynić. Ja bym gdzieś tą wieżę wprowadził do gry, wiecie? Albo E4 też bym zagrał, żeby tutaj może zająć się atakiem na króla przeciwnika. Jeżeli skoczek pójdzie na D4, ogólnie idea polega na tym, że tworzę pole E5 dla naszego skoczka i aktywizuję dzięki temu znacznie nasze figury. To jest taka moja idea. Okej, zamykam gońca, ale ten goniec nie miał zbyt wiele do roboty. Przynajmniej w moim odczuciu. Więc teraz koń E5 byłoby fajne. Okej, H3, koń E5. To była moja idea. I nawet się zastanawiam, czy już jakieś ofiary na H3 czasem nie zadziałają. Wygląda bardzo kusząco. A dokładniej pozycję, gdzie po koń D4 ja biję na H3, bicie na H3, bicie na D4. Jak rywal bije hetmanem, to mam koń F3. Jeżeli ED, to też gram koń F3, król G2, hetman D6, wieża H1. I pytanie, czy tam coś jest. Może tam nic nie ma po prostu po wieża H1. No właśnie. To jest bardzo ważne pytanie. Goniec H3, GH, goniec D4, ED, koń F3, król G2. Chyba brakuje nam troszkę, co? Hetman D6, wieża H1. Hetman G6 to zawsze król F1 będę miał nawet po jakimś odejściu. No.
Chyba braknie. A skoro tak, to muszę tym gońcem zmykać. Tylko pytanie gdzie? Może na D7? Nie no, na G6 wolę, na G6, żeby tutaj bronić pionka E4 w razie czego. Problem jest taki, że jakbym zaczął od bicia na D4, a może mogłem zbić? A nie, bo wtedy właśnie można bić hetmanem na D4. Bo po goniec H3 wisi skoczek na E5. A teraz spoko, bo w sumie odbijam pionka na D5, chyba że rywal zagra skoczek C3, no właśnie. Trochę nieprzyjemny ruch. No ale dobra, wieża C8 wygląda zdrowo. Zaraz zagram A6, gońca może na D6 przestawię. Potem na B8 zagram hetman D6 samemu. Ustawię maczugę i dam mata przeciwnikowi. Taki plan dostrzegam w tej pozycji. Ciekaw jestem, czy uda mi się go zrealizować. W sumie wygląda to dość prawdopodobnie. Rywal będzie musiał grać relatywnie konkretnie, żeby tutaj do niczego mnie nie dopuścić. Tak, oczywiście tutaj celowałem w obronę Benoniego i koń F3 to jest taki ruch, który troszkę walczy z obroną Benoniego. Jest to antywariant Benoniego. W kursie też liznąłem różne ustawienia, gdzie białe nie dopuszczają do Benoniego albo nie chcą tego grać, ale to i tak będzie tematem takiego dodatku do kursu, w którym też będziemy obalać wszystkiego rodzaju Londony i inne takie właśnie śmieszne, dziwne ustawienia ze strony białych. Dobra, ja zagram chyba koń F4 idzie i to jest dobry ruch. To jest bardzo dobry ruch, ale ja zagram A6 mimo wszystko. Jeżeli koń F4, to goniec wraca na F5, myślę. I mnie tutaj nic nie rusza. Okej, koń G3. To ciekawe. Zagram wieża E8, żeby w razie czego móc pionka E4 bronić. Uch. Nie ma nic lepszego niż taka herbatka ciepła z samego rana. I zaraz może H5, H4 to też są bardzo typowe idee do bicia, żeby zbić skoczka na G4, na G3, chociaż ten skoczek na G3 on relatywnie wiele nie robi, bo tutaj fajnie nasz goniec go kontroluje. Przynajmniej mam takie wrażenie. Hetman D6, goniec A7, goniec B8, to jest moja idea. Dla tych, którzy dotrwali do tego momentu, to chciałbym wam zdradzić sekret, że dzisiaj, co ciekawe, jadę na turniej do Zamościa, ale nie wiem, jak w tym stanie będę grał, <laughs> także nie oczekuję po sobie cudów, bo strasznie mam nos zawalony, szczerze powiedziawszy.
Ale może to jeszcze dlatego, że jest tak rano. Dlatego nagrywam właśnie tak z samego rana, bo zaraz idę do kościoła na 8 i potem od razu idę na zbiórkę i z Damianem Lewtakiem się zabieram, także i z panem Kasperkiem, takim miłośnikiem szachów na Podkarpaciu, więc o tyle fajnie, że mam transport, bo jakbym się musiał tułać pociągami, to powiedziałem sobie, że odpuszczę, ale że udało się ogarnąć transport, to po prostu jadę. No i co, maczuga postawiona, pionka dalej nie odbiliśmy, no ale jakieś H5, H4 wygląda groźnie. Także trzymajcie kciuki, ja bardziej chcę się rozegrać, bo już w piątek wylatuję na Ligę Chorwacką, więc chciałem po prostu zagrać kilka partii przy szachownicy. Jeżeli będzie coś ciekawego, to wam to po prostu nagram w ramach podsumowania, a jak nic nie będzie, to znaczy, że po prostu jakoś dotrwałem do końca turnieju. Dobrze, co na to rywal? Co na to rywal? Długo myśli, to jest bardzo dobra sytuacja. Ostatnio coś mało na cheaterów trafiam, także bardzo mnie to cieszy. Pewnie goniec C2 jest dobre, żeby zaatakować pioneczka na E4. I nawet jeżeli bicie, to ja tam nie mam jak tego mata wlepić, bo po konie F3 jest bicie hetmanem. To jest skomplikowane, także nie będę was tym męczył. O, ale ten ruch mi się za to w ogóle nie podoba. Hetman F1 to H5, to jest moja taka pierwsza idea. Z planem oczywiście H4, jak koń odejdzie na E2, to teraz już koń F3 wejdzie. Okej, ale w tym przypadku to zagram skoczkiem z F na G4, wykorzystując fakt, że nie można bić, bo na końcu wchodzi właśnie atak z odsłony i potem mata daje przeciwnikowi. Także to jest główny zamysł w tych pozycjach, kiedy białe oddają pionka centralnego, bo zobaczcie, że naszym celem w Benonim jest to, żeby... Moim głównym problemem przeciwko posunięciu D4 jest to, że ten pionek tu po prostu stoi. Czy to w Londonie, czy to w różnych tego typu dziwnych ustawieniach. A jak zagramy C5 i białe zagrają koń F3, to my po prostu tego pionka się pozbywamy, bo rywal po biciu nie może odbić pionem na przykład, tak? I dzięki temu pakuję E5 i już gra jest całkowicie inna. Już nie mam takiego poczucia, że męczę się w pozycjach po D4. No i tutaj mam nadzieję, że wszyscy, mimo tego, że godzina jest wczesna, to widzimy taktykę, że teraz hetman chce wejść na H2, ale skoczek mu w tym przeszkadza, dlatego pakujemy skoczka na F3 i kończymy dzieła tą naszą maczugą, tak? Po czarnych polach, także goniec, hetman plus skoczek, 23 posunięcia przeciwnik z nami wytrzymał w tym antybenonim, także wierzę, że ta moja rekomendacja E5 jest dokładniejsza, bo co do zasady G6 też chcemy grać w momencie, gdy pozbędziemy się pionka z D4, bo wtedy ten goniec się rozgrywa, ale wtedy dopuszczamy do tych struktur Maroczego, które wychodzą poza ramy repertuaru Benoniego. Także ja też w tym kursie nawet podstawowym wspominam i tłumaczę, dlaczego E5 jest właśnie według mnie najlepszym podejściem, takim najbardziej dynamicznym i wykorzystującym fakt, że właśnie nie mamy zagranego ani E6, ani innego dziwnego ruchu, tylko od razu możemy uderzać w centrum na przeciwnika i wykorzystać fakt, że rywal tutaj tego pionka na D4 już dłużej nie ma. Możemy sobie zobaczyć przegląd partii też na szybko, żebyście mniej więcej wiedzieli, czy gadałem z sensem. No i tak jak widzicie, zbyt wielu błędów w tej partii nie popełniłem, 91%, także całkiem zdrowo. C5 ciach, E5, D5, goniec C5, roszada, goniec C4 właśnie niedokładne, białe. To nie jest taki prosty ruch, żeby po prostu cofnąć się figurą, która zajmuje pole naszemu innemu skoczkowi. Także goniec C4 na tym poziomie 2200 to i tak jest relatywnie dobra reakcja. Ja goniec F5, skoczek D7, no właśnie, zobaczcie, że już czarne tutaj po 10 ruchach mają przewagę mimo straty pionka, więc to pokazuje, że inicjatywa jest potężna. Ja zagrałem z planem koń E5, taką miałem ideę, goniec G6, wieża C8, skoczek E2, ja zagrałem sobie A6 na spokojnie. Goniec H5 widziałem gdzieś taki ruch, ale nie przemawiał do mnie. A6 druga linia, też w porządku, koń G3, wieża E8, ciach. No i ja teraz na tą maczugę sobie zagrałem, żeby po prostu hetman D6, ciach, goniec B8, to wszystko są gdzieś tam pierwsza, druga linia, także te niedokładności to tak mocno naciągane i teraz H5, konie w G4, bicie, bicie, konie w 3, bicie i mat. Także bardzo fajna, przyjemna, lekka partia. Jeżeli ktoś będzie chciał się tego wariantu nauczyć, to zarówno w kursie podstawowym o tym wspominam, ale główna taka część naukowa będzie w takim dodatku do kursu obrony Benoniego, po prostu w drugim produkcie, który wspólnie z obroną Benoniego plus ten dodatek będziecie mieli cały repertuar przeciwko posunięciu D4, bo w obronie Benoniego chciałem się skupić właśnie na pozycjach, gdzie ten Benoni przede wszystkim powstaje, żeby to się nam po prostu nie mieszało, a w tych wszystkich boczniakach, czyli skoczek F3 w drugim, skoczek C3, Jobava, Trompowski, London, to czy różnego rodzaju śmieszne ustawienia typu kole, to oczywiście też to będzie przeanalizowane, tylko w drugim kursie, takim bardziej właśnie przeznaczonym rozbijaniu tych wszystkich śmiesznych, dziwnych ustawień przeciwnika, ale C4 to jest ruch, który statystycznie pojawia się częściej w drugim posunięciu niż każde inne zagranie rywala w drugim ruchu razem wzięte. Także taka ciekawostka i tą ciekawostką z Państwem się żegnam. Ja serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie kciuki, żebym jak najszybciej wrócił do pełni sił i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko, dbajcie o siebie, noście czapki, bo prędzej czy później i tak dojdziecie do tego wniosku. Także miłego dnia Wam życzę i do następnego. Papa, cześć!